Siema, ogólnie w dzisiejszym odcinku zagramy w sobie w Ukraść Brainrot i w tym odcinku, no to jest akurat bardzo nietypowy odcinek, bo z Robloxa, ale uwierzcie mi, że ten odcinek będzie bardzo mocny. To, co w przyszłości zdobyłem, no w przyszłości tego odcinka tak jakby, to to jest dopiero co mocarne. I przed odcinkiem też coś zdobyłem, ale to akurat było takie średnie, a więc miłego oglądania i zapraszam do oglądania.
Dobra, i ogólnie przed nagrywaniem tego odcinka udało mi się z, yy, ukraść Gold Alessio. Jestem w ogóle taki zadowolony to, że mi się udało go ukraść, ale teraz go musimy sobie przenieść na drugie konto. Na samej górze ogólnie mam Rhino Toasterino, a na moim drugim koncie mam tutaj takie właśnie brainroty, o. No, myślę, że te brainroty są akurat, no, nawet dość dobre. Ale dobra, przenosimy sobie tego Alessio na drugie konto. Dobra, mój Alessio już stąd zniknął na moje drugie konto, już wyszedłem z niego. E, no i ogólnie e, idziemy na prywatny serwer i idziemy sobie pokraść brainroty. Jak mówiłem, że na prywatny, to mi chodziło, że na publiczny, ale o kurde, no to tutaj mamy mocnych zawodników. Oj, oj. Ale teraz będą płakać. Dobra, na początku jeszcze... A dobra, nie wiem, może czy mi będzie szkoda tego Rhino Toasterino. Chyba nie. Więc tutaj sobie połóżmy jakieś pułapki. Tak, tak. Ym, dobra. No jakby to jest ogólnie to najlepszy sposób to na kradnięcie brainrotów, nie? Dobra, tutaj jest baza na sto sekund. O kurde, tam jest tylko Tripi Tropi. Dobra, tutaj widzę jakieś sekrety. O kurde, dobra, ty, to jest jakiś dobry serwer. Tutaj jest w ogóle jakaś lawaka. Co tu się dzieje na tym serwerze? Dobra, czy ktoś w ogóle chce mnie okraść? Chyba nie. Z tego Rhino Toasterino. Ale dobra. Dwa Mateo! O kurde. Los Combinaciones. No i kurde, dziewiętnaście sekund. Dobra. Ja sobie podlecę. Dobra, nie, nie ma, nie ma co, nie ma co. Nie ma co, bo tutaj w ogóle gościu działko postawił, to ja nie mam jak y, ten ukraść tego brainrota.
La Strala Leritas. La Strala Leritas.
O kurde, raz tralalelita.
La Strala Leritas. La Strala Leritas.
Raz tralalelita.
La Strala Leritas.
Dobra, ja mam w ogóle wszystko, ja mam wszystko gdzieś.
La Strala Leritas. La Strala Leritas.
Nie.
La Strala Leritas.
Kup to. Kup to, kurde, to jest wojna życia.
La Strala Leritas. La Strala Leritas.
To jest normalnie wojna, wojna życia to jest.
La Strala Leritas. La Strala Leritas. La Strala Leritas. La Strala Leritas.
Ale to jest walka, to jest pieniężna walka.
La Strala Leritas. La Strala Leritas.
O kurde, ty, ja nie mogę tego kupić.
La strala
No i lipa. No i moje Las Tralaleritas poszło w las. A to secret, dobra. Trzeba się zemścić na tym ziutku. I mu... <gasps> To ja mam to Las Tralaleritas! To ja jednak zdobyłem! O kurde, dobra. Uciekamy szybko z serwera, bo te Las Tralaleritas są mocne. Dobra, sobie przenieśmy od razu to Las Tralaleritas. Co jest w ogóle film? No to już trwa siedem minut, ale dobra. Mamy już bezpieczną tą Las Tralaleritas, ale kurde, to co się tu dzieje na razie, to jest dopiero co początek odcinka, nie? <coughs> O Jezus Maria. Ja nie wiem. Naprawdę. Początek odcinka i już takie mocarne rzeczy się dzieją. To co będzie później, nie? Co może później się zadziać, bo to... Ojej.
Boneca Ambalabu. Svinina Bombardino.
Co, co wy chłopcy, kurde, z kim do czego, naprawdę. Ja kurde mam robuxy. <laughs> No już mi mało zostało, ale to Bombombini Gusini, <laughs> ale nie chcę chyba. Dobra, czy to... Nie, dobra, tutaj to nic nie ma ciekawego. Uhuhu. Dobra. Polujemy sobie teraz na tą bazę. Pach. Dobra, niech se kradną e, mojego leru.
Gatito Taco.
Leru, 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 leru. Dobra, robimy akcję, robimy akcję.
Gatito Taco.
Kurde, no i już nie zrobimy. Nie no, serio, wszystkie moje pułapki, żeś gościu wpadł. Ojejaj. I gościu musiał wyjść. Dobra, bierzemy tą girafę Celestę, może się uda.
Girafa Celeste.
Może się uda, jak nie to lipa.
Gdzie jest? Tam jest moja baza. Biegnij. No i łatwo, jeszcze w dodatku mamy girafę Celeste. Nie no ludzie, no to... Nie no, dobra. Po tylu, po tylu próbach znalezienia jakiegoś serwera, nareszcie się udało i mamy Goda. Ja go kurde nie będę teraz chował w mojej bazie, bo to jest kurde bez sensu, żebym chował e, tą girafę na moim drugim koncie. Więc kurde, ja uważam, że no na razie mamy dobry start, nie? Nie wiem, ile ten odcinek trwa, ale ja już nagrywam <laughs> dwadzieścia trzy minuty. Z piętnaście minut szukałem jakiegoś dobrego serwera i nareszcie coś znalazłem. Nie! Nie, moja girafa Celeste! Nie! Nie, dobra.
Teraz wam pokażę ogólnie scenę, która będzie bardzo ważna na moment, który będzie dosłownie za chwilę, więc oglądajcie i patrzcie uważnie.
Pipi corni. Pipi corni. Pipi corni. Pipi corni. Pipi corni. Pipi corni.
Nie no ludzie, ja ogólnie to już no nie mam to jakby to nic do stracenia, nie. Więc jakby spróbuję ukraść tego Samini Spiderini. Jak się nie uda, to trudno. Szybko. Nie no kurde, jaki... Nie wytrzymam. Bym miał sekreta pięknego. Dobra. Jak ty się, gościu, w ogóle nazywasz? Powiedz mi, jak ty się w ogóle, gościu, nazywasz? Dobra, Kakibara, dręczę cię teraz. Za to, coś, co żeś mi w ogóle zrobił, to teraz cię będę dręczyć. Mało sekund, to okej. Albo dobra, nie, ja po prostu znowu sobie pójdę po tego Samini Spiderini.
No i jak wszyscy to się kurde rzucą, no to to nie ma w ogóle sensu. A to ty mi chciałeś ukraść? Dobra, nie, ja nie będę do niego pisał, że Samini Spiderini za tam tego.
Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Ej, dobra, widzowie, czy to się uda? Jak myślicie? Dobra, jak myślicie, to czy to się uda? Dobra. Kurde, co tu za paruwa tu idzie? Ty, dobra. Ej, nie wierzę.
Sammini Spiderini.
Dobra, nie no, ludzie. To się tak szczerze to nie da.
Sammini Spiderini.
Nie no, jak ktoś tutaj przyjdzie. Dobra. Dawaj. Jest! Tak jest! Ty, Samini Spiderini. Dobra, nie, ja wychodzę z serwera. Co tu się stanęło? Gościu mi dał tak sam z siebie Samini Spiderini za to, że mu dałem Pipi Corny.
Dobra, widzowie, ja ogólnie myślę, że odcinek wyszedł nawet fajnie. Mm, ogólnie to nagrywam czterdzieści pięć minut, więc mam nadzieję, to, że odcinek wyszedł fajnie. Ale patrzcie na to. Samini Spiderini i gościu mi dał tak sam z siebie za Fipi Korni. Czy wy to rozumiecie? Tak Samini Spiderini. Ja nie kumam. Naprawdę. <laughs> Ojej, dobra, fajny odcinek. Dobra. A więc ja się teraz z wami żegnam. No i pa. Ui.